Twoje ciało wysyła sygnały S O S, że potrzebuje magnezu, ale ty tego nie zauważasz. Oto siedem nietypowych objawów świadczących o niedoborze magnezu, a ostatni z nich dotyczy naprawdę wielu osób. Po pierwsze, masz skurcze mięśni, drganie powiek lub kurcze łydek. To znak, że twoje ciało mówi: potrzebuję magnezu. Magnez pomaga mięśniom się rozluźnić, a jego brak szybko prowadzi do skurczów i napięcia. Po drugie, twoje serce bije nieregularnie, czasem przeskakuje, a czasem przyspiesza bez wyraźnej przyczyny. Magnez stabilizuje rytm serca. Jego brak może całkowicie go rozregulować. Po trzecie, czujesz się całkowicie wyczerpany, mimo że śpisz wystarczająco długo. Magnez jest kluczowy w produkcji energii, a bez niego ciało nie nadąża i pojawia się chroniczne zmęczenie. Po czwarte, przewracasz się całą noc i nie możesz zasnąć. Magnez uspokaja mózg, a jego brak powoduje nadmierne pobudzenie, przez co sen staje się trudny. Wreszcie czujesz drętwienie lub mrowienie w rękach i nogach. Magnez wspiera prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego, a jego niedobór może wywoływać te dziwne odczucia. Jak więc w prosty sposób uzupełnić magnez na co dzień? Polecam Ci gorzką czekoladę w połączeniu ze szklanką wody z shilajit. Gorzka czekolada jest bogata w magnez. Shilajit pomaga organizmowi lepiej go przyswoić, a jednocześnie dodaje energii, wspiera spalanie tłuszczu i wzmacnia mięśnie. Jeśli chcesz wypróbować najczystszy i najbardziej godny zaufania shilajit, znajdziesz link na moim profilu.